4, 3, 2.
No to już.
A, już, okej.
No.
Nie wiem, później dogram jakieś te przywitanie się czy coś.
Dobra.
Żeby nie było, żeby...
Taki dobry jesteś youtuber. Profesjonalny.
No, kurde, chłopie. Jestem takim profesjonalnym youtuberem, że nie mogę się zabrać do zmontowania jednego odcinka od tygodnia.
Kurde, tak jak ja.
No właśnie.
Mam dużo wspólnego.
Dobra.
Może jakaś ta kolaboracja mała. Współpraca.
Tak, tak. Margaret Harris.
Dobra.
Cześć, wziąłeś klucze?
Wziąłem.
Jo. O, kocham ten domek, nawet fajny. Gdzie są parki?
No, gdzie były korki?
Gdzie są? Nie wiem.
Ja idę do garażu.
W garażu najprawdopodobniej.
Piwnica. Piwnica.
Zamykaj drzwi, pamiętaj.
Dobra, prąd włączony.
Dobra.
Chodź do wana, żeby ta psycha nie siadła.
Co zrobić?
Dwa chodź, żeby psycha nie siadła.
Dobra. A co to psycha siada do tego?
No, jak jesteś w ciemności.
Aha, okej. Ale spadła psycha, bardzo.
Widzisz? No.
Patrz, chłop miał już tego. 6 activity.
Skubany.
Dobra. EMF-a zostawię. Wezmę... Co mogę wziąć? Termometr. Ty masz się nagrzeje.
No.
Dobra. Aparat wezmę. Dobra, wydaje mi się, że ghost może być w tym. Nursery. Tam najczęściej go mam.
Mhm. Dobra, idziemy chyba. A, bo activity jest fajne.
Dobra. Aha. A, skaczę sobie.
No.
Dobra, dawaj, najwyżej uciekniemy. Mam nadzieję, że nie umrzesz od hunta.
Dobra. Staram się nie umrzeć.
Dobra, wchodzimy tu. 5 stopni od razu. Ale to przez to, że się nie nagrzewa chyba.
O, chyba jakieś drzwi otworzyła.
Dobra, właśnie, zapomniałem o ufałce. Idę po ufałkę, czekaj. Nie, możliwe, że to ja otwierałem te drzwi. A skąd je słyszałeś?
Wątpię. Z kuchni.
A, to nie ja. Idziemy, idę sprawdzić. Siema, gdzie? Tu gdzieś?
No gdzieś tu. Nie, nawet nie wiem skąd.
O, są fingerprinty. Sus. Fingerprints.
Mhm.
Masz może zdjęcie? Znaczy aparat?
Nie, nie mam.
A to zostawię tutaj tego flashlighta.
Się nagrzało jeszcze. Nagrzało się czy jeszcze nie?
Aparat. Nie, 10 stopni jest. To chyba nie.
Byłeś w basemencie?
Byłem. Zobaczyć.
Co? Był Ouija board?
Nie wiem.
No to poszukajmy chyba. Nie ma chyba. Nie ma. Znowu? Chyba, że tak słabo szukamy i fajnie było, jakby się dało schować do lodówki.
Słabi jesteśmy.
To ja byłem. Dobra, 9 stopni. Ty, otworzyła gdzieś drzwi znowu. Agent specjalny FBI. O, ty, 3 stopnie w kuchni.
Oho.
Sus. Może być w garażu w sumie.
Mhm.
Ta, otwiera tam cały czas drzwi. Gdzie jesteś?
Tu.
Tu. Dobra, to weźmy i idę po itemy. Jakby to nie jest w sumie pewne, ale tak będzie najprawdopodobniej. Prawda nie ma nigdzie Ouija board, ale wstyd. Dobra. Jesteś tam?
Jestem. How old are you? What's your name? Are you friendly? Are you hostile? Dobra, nie chcę odpowiadać Spirit Boxa.
Nie skreślę jeszcze. Dobra, idę po itemy. <clears throat> Dobra, ghostwriting i kamera. Idę już.
Mhm.
Cześć.
Hej, ma.
Nie wiem, gdzie położyć kamerę w sumie.
W samochodzie.
Na samochodzie? Dobra. O nie, nie działa. Dobra, tu będzie najlepiej. Write something in notebook if you are not gay.
Write something in notebook if you are not gay.
Sus.
Megasus. Asus.
O, otworzyła gdzieś tu drzwi. Ta, tam. Idę zrobić zdjęcie fingerprintom. Omega sus. O nie, nie miał fingerprintów teraz? A wtedy były.
No. Zmyły się, zniknęły.
Jeszcze jak.
Kocham tą mapę. Dużo jest szafek. Lubię dużo szafek.
No, fajne jest.
No ale i tak mimo najlepszy Willow Street House. Czy tam Roadhouse.
Nie wiem.
Najprzyjemniej mi się gra.
Może.
MFA biorę i dotsy. Ty, ale my w sumie nie wiemy, czy jest ten. Czy jest w garażu.
Bez kitu. Na korytarz może być, bo na korytarzu było 7 stopni. Tu są 3 stopnie.
Sus. Hunta masz, uważaj. Jestem w garażu. Pomoc. Przełek ładnie śpiewa.
Do szafki.
No jestem, staję właśnie. Tylko że jak mi otworzy, to wtedy będzie cały czas otwierać. Muszę sisiu. <laughs> Dobra, koniec.
Mhm.
Co tu się stało? Nic się nie stało. Gdzie ona się zrespiła? W kuchni jakby.
Chyba tak.
Albo w dinner roomie.
Albo na korytarzu.
No. Nie, słyszałem, jakby gdzieś w kuchni się zrespiła. Gdzie jesteś? Mam nursery.
Tutaj.
Cześć. Tutaj jestem tego. Czy coś mam wykuję? Jeszcze nie. Idę patrzeć orby i dotsy.
Mhm.
Jedyne co mamy to fingerprinty.
Samochód odpaliła.
O, agentka.
Hunt, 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 hunt.
Hunt! O kurna. Ale ziomek. Uciekaj do tego. Do szafy.
Piwnica idę.
Czemu? Tu nie ma szafy.
O chuj.
Dobra, umorzesz. Umarłeś?
Nie.
Bym był umarł. Ona chodzi w garażu. O kurde, skubana na czterech łapach. Nie lubię tego typu ghostów. Oj, oj, ale będzie obsrane, jak będzie mnie za mną biegło.
Koniec?
Nie?
Nie, nie, tak nie, nie, nie. Idzie do ciebie, bo.
Mhm.
Umrzesz, nie umrzyj, nie umrzyj. Proszę. O, koniec. Żyjesz?
Żyję.
Żyjesz. Dobra. Nie ma orbów, to jest pewne.
Mówisz?
No, nie ma orbów. Dobra, biorę do...
Dobra, jest w garażu, jest w garażu.
Jest?
No mi chuchna przed chwilą.
O, czyli freezing. Czy nie?
Nie, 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 chuchna na mnie po prostu.
A, że ten, dobra. Dosyć, znaczy kamerę trzeba lepiej ustawić, chodź po kamery.
Gdzieś poczekaj jeszcze chwilę.
Będzie ciężko teraz na tego, skoro chodzi na czterech łapach, na orby. Znaczy kurde, na ghost, na docy. Chodź szybko, bo jeszcze Hunta dostanie się, co wtedy?
Niedobrze.
No właśnie. Nie, ja serio, ma 8 activity. O, hunt. Wyśmienicie, mówiłem.
Demon.
Demon?
Demon jak nic ciągle huntuje, ciągle huntuje.
A to by musiał być ten, writing jeszcze. I co jeszcze? I writing i freezing. A freezingu chyba nie ma.
To sprawdzę za chwilę.
Umierasz.
Nie umieram.
Nie umierasz? Mówisz?
Nie umieram, lepszy jestem.
No, dobra. Wierzę ci.
Mhm.
To chodź szybko po kamery. A nie, to w sumie nic nie da, bo musimy writing.
Hunt jest jeszcze.
A tak się skończy.
Mhm.
Chodź, jeszcze Sanity Pills weź. Ale co musimy wiedzieć? Crucifix i smudge sticks. A huntuje skubany długo.
No.
Koniec, chodź.
Mhm.
Dobra, docy się nie przydadzą. Znaczy przydadzą w sumie. Wciąż może być poltergeist.
Mhm.
Poltergranist. Tak. O.
Hunt, umieram.
Kurna, co jest? No ale to jest demon jak ciul.
Nie umieram jednak, żartowałem. Dobra, demon, spadamy.
Musimy zrobić crucifix i smudge sticks. No chyba że chcemy zachować itemy.
Spadamy.
Niech ci będzie.
Otworzę ci drzwi.
Mhm.
Żebyś szybko uciekł.
Mhm.
Kill me, bitch! I'm here, outside the door.
I'm here outside the door.
Koniec, chodź. Szybko, bo zanim cię zabiję, nie ma czekania.
Ok.
Dobra, demon jest spieprzamy, tak? Dobra.
Tak, musi być demon.
Demon, demon.
Masz demon skończone?
Tak. Śmiesznie by było, jakby nie był demon.
Jak to ciągle huntowało.
Ale trzy hunty przeżyłeś, znaczy wszystkie, a ja nawet nie.
No, mówię, że Banshee.
<laughs> No.